Oh my goodness, this is fantastic!
I think we are watching the arrival of Ayrton Senna, a truly staggering talent.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku, sześćdziesiąt lat kończyłby dziś Ayrton Senna, jeden z najlepszych kierowców w historii Formuły jeden, dla wielu idol, dla wielu być może ten najlepszy kierowca, na pewno ten, który odszedł zdecydowanie zbyt wcześnie. Pomyślałem sobie, że no z racji tej rocznicy jego urodzin zrobię wpis na blogu, e, przypomnę troszkę o nim e, i no, skoro nie mamy tak naprawdę teraz nic do oglądania na żywo w telewizji, to może zachęcę niektórych z Was, którzy jeszcze tego filmu nie widzieli albo widzieli, ale już zapomnieli, do ponownego obejrzenia filmu Senna. Czy to na D V D, czy na Netflixie, czy gdziekolwiek indziej go znajdziecie. E, ale pomyślałem sobie, okej, to warto by było sobie ten film jeszcze raz przypomnieć. E, a z drugiej strony pomyślałem, no dobra, przypomnę sobie, obejrzę, wzruszę się i znowu wystawię laurkę i tutaj nie będę miał żadnego pola do krytyki po takiej fali emocji, jaką ten film we mnie wzbudzi. No ale potem sobie ostatecznie już pomyślałem, no dobra, ale oceniasz film, nie oceniasz historii, tylko oceniasz film. Nie oceniasz człowieka, tylko film. No to zrób to. No i jestem, godzina druga trzydzieści po seansie Senny. No i kilka wniosków na gorąco? No nie, bo jednak pierwszy raz ten film oglądałem prawie dekadę temu, potem jeszcze kilka razy się zdarzyło. I, i jakby swoją opinię na jego temat sobie już zdążyłem wyrobić, ale mimo wszystko te emocje, które on wywołuje, wywołuje zawsze jakoś tam wpływają na końcowy odbiór. Tych filmów o motorsporcie, o tych legendach motorsportu, być może to jest takie nasze skrzywienie, ale wydaje mi się, że ciągle jest za mało, że ciągle, ciągle mogłoby być ich więcej, ponieważ ci, którzy trafiają do Formuły jeden, to zazwyczaj tacy, którzy za, za którymi stoją naprawdę genialne historie motorsportowe, począwszy od najmłodszych lat przez kolejne kroki kariery w wyścigach. No i dziś pewnie powstają nowe produkcje, ale nie jest do nich głośno, choć kilka przedstawię tych, które się pojawiły w ostatnich miesiącach czy nawet dniach. Ale to później. Teraz skupię się na filmie Senna. No to jest film, który powstał dekadę temu, już dwa tysiące dziesiąty rok, ale naprawdę cały czas jest Ech, niesamowicie aktualny, pod tym względem, że cały czas znajdziemy coś, jakieś odniesienia do dzisiejszej Formuły jeden, cały czas jest nawet coś, co dziś widzimy w Formule jeden, czy kierowców, czy znane twarze, które pojawiały się wówczas, a dziś też są w Formule jeden. Niestety nie jest aktualny z jednego powodu, taka scena końcowa. Nie będę Wam dzisiaj też zdradzał, myślę, że wszyscy oglądaliście film Senna, ale jeżeli nie, no to nie będę też dużo spoilerów dawał, ale ta, ten ekran końcowy, że od śmierci Ayrtona Senny nie było w Formule jeden śmiertelnego wypadku, no niestety dziś nie jest y, aktualny po, po śmierci Julesa Bianchi. Film Senna to jest pozycja obowiązkowa. Chyba nie muszę nikogo o, o tym przekonywać. Bardzo podoba mi się, tak jak jeżeli już mam się bawić w filmoznawcę, którym zupełnie nie jestem, ale jeżeli mam jakoś zanalizować ten film od takiej strony, bardzo mi się podoba jego realizacja. Wykorzystano bardzo dużo elementów nagrań archiwalnych, ale one nie przytłaczają. Cały czas jesteśmy jakby, um, idziemy cały czas tę, tą historią. Nie mamy zbyt nudnych tych wejść, nie mamy tego, co zrobił Netflix na przykład w Drive to Survive. Oczywiście oni wtedy oni mieli na, na to siedem, siedem ponad godzin, natomiast tutaj trzeba się było zmieścić w godzinę czterdzieści pięć. Natomiast no nie, nie ma takiego sztucznego dobudowywania tła do tego wszystkiego, nie ma takich osobistych wstawek, takich zupełnie niepotrzebnych według mnie. Jest po prostu przedstawiona historia Ayrtona Senny, jeżeli chodzi o Formułę jeden. Te nagrania archiwalne bardzo fajnie wplecione. Mamy też taki fajny rozwój kariery Ayrtona Senny pokazany na przestrzeni całego filmu, a jednocześnie nastrój danej części filmu jest dopasowany do tego, co działo się na torze, do tej rywalizacji. Zauważcie, jak będziecie oglądać ponownie być może, że kiedy jest ta pokazana główna rywalizacja między Ayrtonem Senną a Alainem Prostem, mamy częste komentarze, wstawki z wyścigów, komentatorów, mamy też jakąś tam muzyczkę. To wszystko jest tak podbudowywane. Natomiast im dalej idziemy w głąb tego filmu, im zbliżamy się do tego smutnego końca, tym ten film staje się cichszy. Niektóre momenty ciszy są naprawdę takie zatrważające, bo my już wiemy, co się zaraz stanie, wiemy, jakie wydarzenia będziemy sobie przypominać, a i ta cisza, brak tego ekscytującego głosu komentatorów, Murraya Walkera, no coś jednak tutaj nam symbolizuje, zwiastuje i niestety no, doprowadza do, do ty-, tych scen, które, których wolelibyśmy, żeby w ogóle się nie pojawiały. Bardzo mi się podobają też wstawki, e, jeżeli chodzi o życie prywatne Ayrtona Senny, bo nie jest tego za dużo, ale też pokazują pewną e, podbudowę. E, Duża, duży, duży jest, bardzo mocno jest ten film jakby na, uduchowiony. Tam bardzo zwraca się uwagę na tę wiarę Ayrtona Senny. Zresztą on to wielokrotnie mówił w swoich wypowiedziach i tutaj nie ma żadnego przekłamania, bo tak rzeczywiście było. I pokazanie tej, też Brazylii, ale nie ma takiego skupiania się na wyjściu z tego, z tego brazylijskiego, no niestety, no nie slumsu, bo Senna był jednak z bogatszej rodziny, ale mimo wszystko z takiego, no, z pewnych nizin, mimo wszystko, jeżeli chodzi o motorsport, mimo tego, że Brazylia miała świetnych kierowców, no to mimo wszystko wybicie się z Brazylii, nawet mając jakiś tam kapitał początkowy, nigdy nie jest łatwe, to też jest podkreślone. Czego mi brakowało troszkę w tym filmie, to być może przedstawienia kariery Ayrtona Senny bardziej, jeżeli chodzi o karting, jeżeli chodzi o formuły wcześniejsze, dopiero potem Formułę jeden. To, ten, tę karierę w Formule jeden mamy tak bardzo fajnie zaznaczoną. Są pewne przeskoki, tam brakuje nawet y, całego roku i tak dalej, ale mimo wszystko no, to jest pięknie poprowadzone. Są też klamry, które ja bardzo lubię w filmach, y, czyli coś, czym, czymś, czym zaczynamy, tym kończymy. Ujęcia Ayrtona Senny, jeżeli chodzi o karting, mimo że tego kartingu jest mało, ale, ale jakby to się tam zaczyna i tam kończy. Piękne cytaty na końcu, które też przecież Robert Kubica potem mówił o, o kartingu, że to jest czyste ściganie, że to jest takie coś pozbawione polityki. No i właśnie, zawsze my, mówię, czy warto obejrzeć taki film, warto, bo poznajemy, przypominamy sobie, czy tak jak ja, no poznajemy tę Formułę jeden, która była kilkadziesiąt już lat temu. Mamy, możemy ją sobie porównać z obecną. Widzimy, jak potwornie się ta Formuła jeden zmieniła, jakie inne, inne standardy są we wszystkich kwestiach, jeżeli chodzi o przepisy, bezpieczeństwo kibiców, kierowców, ich kariery, poprzez oczywiście techniczne sprawy, budowę bolidów, bezpieczeństwo na torze, same tory, same procedury. To jest kolosalna zmiana i nawet przecież te lata dziewięćdziesiąte, które nie są tak bardzo odległe, tam już zauważamy no niesamowite różnice w porównaniu z dzisiejszymi em, czasami, tymi, które śledzimy, których obecnie nie możemy śledzić, ale które śledziliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku choćby. Em, to, to zawsze warto sobie przypomnieć i to o tym zawsze warto mm, pamiętać, jaką drogę przechodziła Formuła jeden przez te wszystkie lata. W kolejnym odcinku takiej recenzji blogowej po, powiem Wam o filmie, który mówi o jeszcze wcześniejszych latach i to już w ogóle porównując czasy współczesne i te dwa filmy, będziemy mogli no, po prostu zobaczyć coś niesamowitego, co się w Formule jeden dokonało przez te mm, wszystkie lata. Mamy dużo ujęć z nagrań pokładowych, o które nie było łatwo tak naprawdę jeszcze te kilkadziesiąt lat temu. Mamy sporo z fragmentów z wyścigów, to też jest bardzo zawsze fajne. Ten film jest, on jest podpisany jako film dokumentalny, ale tego się nie czuje tak naprawdę. To czuje się, jakby się oglądało hollywoodzką historię, tylko że no bez happy endu.
Pięknie zrobiony i tak wydaje mi się, że on jest fajnie wyważony. Oczywiście tutaj chwalę i mam, mam też kilka swoich zastrzeżeń. Być może za bardzo tak eksponowano tę rywalizację Senna kontra reszta świata. Oczywiście takie coś było. Pan Balestre z Alainem Prostem tutaj też jakby są wystawiani jako no, antagoniści tego filmu, chociaż Alain Prost zostaje potem jakby w, wraz z kolejnymi ujęciami, wraz z kolejnymi przebiegami, przebiegiem zdarzeń, no jakby oczyszczony, czy jakby nawrócony, tak bym to nazwał. Te jego miny, gdy jest przejęty po wypadku Senny, te jego później te, ta wstawka na, na sam koniec, czyli taka klamra, puenta, kropka nad i, że Alain Prost jest w fundacji założonej przez siostrę Ayrtona Senny. To wszystko no, ma pewien symbol. Ta walka rzeczywiście była, ta polityka, być może kilka razy po, za dużo podkreślono tej polityki, natomiast no, to też pokazuje, jaka była Formuła jeden. Często mówimy, że to była Formuła jeden, w której liczyli się wyłącznie kierowcy, ten bolid nawet nie był aż tak ważny. Tu jednak sobie przypominamy, że ta polityka, te pieniądze i nadal ten bolid no, w Formule jeden odgrywały niesamowitą rolę. Dawno temu również. Oczywiście pewnie w mniejszym stopniu, ale nadal było to naprawdę bardzo mocno widoczne. Ta brutalna strona Formuły jeden została pokazana. Co mi się nie podoba, ja oglądałem na Netflixie, nie pamiętam, czy to było też w poprzednich wersjach, jak oglądałem, ale chyba tak. Cały czas mamy kierowca rajdowy, rajdowiec i tak dalej, i tak dalej. Trochę jesteśmy oczywiście skrzywieni na tym punkcie, no ale mimo wszystko no, bardzo to przeszkadzało, przynajmniej mi. No ale cóż, wiemy, że pan Mikołaj Sokół nie może tłumaczyć wszystkiego, może w ten sposób. Myślę, że ten film no, trzeba polecić, bo nie ma innego wyjścia ocenić. Pewnie już oglądaliście, możecie też wysnuć jakieś swoje wnioski, przekazać je w komentarzach, czy tu, czy na blogu o, o tym filmie. Ja myślę, że no, to jest coś, co powinno być pozycją obowiązkową, albo nawet czymś więcej niż pozycją obowiązkową. Przy czym jednocześnie ja tutaj nie stwierdzam, że Ayrton Senna był najlepszym, czy, czy jednym, czy najlepszym był kierowcą w historii, tak jak wiele osób mówi. No, myślę, że tego nie ma co oceniać, nawet te badania akademickie, jakie były przeprowadzane, też nie mają większego sensu, bo każda epoka ma swojego bohatera, a na pewno bohaterem tej epoki dwa tysiące, sprzed dwutysięcznego roku, tych piętnastu lat, był Ayrton Senna. To, co uderza w tym filmie, ta, ta końcowa scena jest na, naprawdę tak genialnie zrobiona.
Jak, jakby to nie brzmiało źle, ale dobrane są świetnie, jeżeli chodzi o fragmenty, wypowiedzi i ta muzyka, ta cisza. E, zwróćcie uwagę, jak ten, jak ten film zanika, e, szczególnie gdy pojawia się już ten rok dziewięćdziesiąty czwarty. To jest e, coś niesamowitego. I, e, i ten, e, ta wypowiedź Sida Watkinsa, który mówi, że centymetry, gdyby, gdyby element zawieszenia piętnaście centymetrów poszedł wyżej albo niżej, to Ayrton wyszedłby, bo nie miał żadnego złamania, nie miał żadnego siniaka. Tu oczywiście przypominają się na przykład słowa Roberta Kubicy, który też o swoim wypadku mówi: pięć centymetrów w lewo, nie byłoby mnie tu, pięć centymetrów w prawo, bariera, bariera by przeszła, wyszedłbym sam, bez żadnego zadraśnięcia z samochodu. I to jest właśnie Formuła jeden, to jest, to są te centymetry, o które kierowcy walczą, skręcając wcześniej lub później w zakręt. To są te centymetry, o które różnią się style kierowców, gdy wciskają hamulec, gdy dodają gazu. To są te centymetry, które czasem dzielą bolidy przecinające linię mety. Jeżdżą po torach, które mają kilka kilometrów, a te najważniejsze, te robiące różnice są właśnie centymetry i milimetry. To jest ta, taka mocna bardzo puenta tego filmu, takie podsumowanie też Formuły jeden, pokazanie wielu, ich, wielu jej aspektów, ale tej najwa- tego najważniejszego, czyli walki o każdy detal, o każdy szczegół, o to również niestety, żeby poprawić osiągi bolidu, no i tak dalej, i tak dalej. Ja w ubiegłym roku trochę sobie czytałem i przypominałem o tej sprawie śledztwa prowadzonego wobec Williamsa przez włoskie władze. I też trochę się potem inaczej odbiera ten film, gdy się o tym poczyta, ale myślę, że nie ma sensu nad tym, do tego wracać. Jeżeli macie dzisiaj chwilę, możecie obejrzeć Sennę. To na pewno będzie miła, miła, miła pozycja obowiązkowa kierowcy formu-, kibica Formuły jeden. No szkoda, że tak niestety zakończona, bo chcielibyśmy, żeby ten film mógł mieć kontynuację i żeby dziś na przykład Ayrton Senna komentował obecne wydarzenia, czy był pewnie szefem jakiegoś zespołu. Dużo się dzieje generalnie, jeżeli chodzi o telewizję i, i wydarzenia formułowe. Pod nieobecność Formuły jeden na żywo mieliśmy już premierę film, serialu, nie, filmu dokumentalnego Fangio. Jego recenzja też dzisiaj, dziś albo jutro będzie nagrana, więc też może, będziecie ją mogli obejrzeć lub przeczytać. Dodatkowo no, kilka fajnych informacji mieliśmy. Po pierwsze, Eleven Sports od dwudziestego dziewiątego marca będzie nadawał archiwalne wyścigi Formuły jeden z lat dwa tysiące szóstym do dwa tysiące dziesiątego. Te najważniejsze dla Roberta Kubicy, czyli będzie zwycięstwo w Kanadzie, debiut na Węgrzech, będzie też podium pierwsze na Monzy, będzie Spa dwa tysiące dziesięć, także sporo tych wyścigów zobaczymy w wykonaniu Roberta Kubicy, również Brazylia dwa tysiące dziewięć, czyli to jego niespo-, niespodziewane drugie miejsce.
Myślę, że no chyba wszyscy sobie przypomnimy, jak to wyglądało. Oryginalny komentarz będzie, to ważna rzecz. No do tego Eleven Sport codziennie o dwudziestej pierwszej, a w poniedziałki o dwudziestej drugiej nadaje powtórki wyścigu z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wiem, wiem, niektórzy nie chcą do tego wracać, okej. No i dodatkowo w niedzielę będziemy mieli transmisję po pierwsze z prowadzonego przez Veloce Sport takiego cyklu no, simracerów i kierowców prawdziwych oraz piłkarzy, teraz jeszcze dojdą golfiści, po prostu spotykają się w wirtualnej grze i sobie jadą Not the Bahrain Grand Prix, tym razem będzie, wcześniej było Not the Australian Grand Prix, natomiast dwie godziny później będzie już taki jakby oficjalna seria wprowadzona przez Formułę jeden. <coughs> Spokojnie, to nie to. Wprowadzona przez Formułę jeden. Jeżeli chodzi o również taką esportową serię z udziałem kierowców, tych, którzy się ścigają w Formule jeden obecnie. Takie jest przynajmniej założenie. Wiemy już, że Sergio, cały Racing Point, cały Haas i cały Alfa Tauri nie wezmą udziału. Zobaczymy, jak tam inni się zapiszą. Pewnie Wy już wiecie w momencie oglądania. Natomiast na pewno będzie to miłe wydarzenie, ciekawe dla oka. Zobaczymy, jak tam sobie poradzą. Poziom trudności ma być dostosowany do wszystkich uczestników. Będzie można sobie włączyć A B S, będzie można sobie włączyć kontrolę trakcji. No i zobaczymy. Tor oczywiście też Bahrajn, tak jak mia-, miano pojechać no, w ten weekend, który teraz mamy. Mieliśmy śledzić wydarzenia z nocnego wyścigu w Bahrajnie, nic z tego niestety nie wyszło. Zapraszam na bloga, tam oczywiście więcej materiałów, między innymi związanych z tą dzisiejszą rocznicą urodzin Ayrtona Senny, między innymi recenzje książek, które o nim wyszły. Być może to są pozycje, które mniej znacie, także można sobie przeczytać i zdecydować, czy, czy warto po nie sięgnąć. No i oczywiście kolejne materiały, myślę, że sporo się będzie działo. O godzinie siedemnastej dzisiaj w sobotę ma być stream Matteo Bobbiego, czyli włoskiego dziennikarza Sky Sports z Robertem Kubicą. Takie jakieś tam pewnie niech krótka rozmowa dotycząca również aktualnej sytuacji. No i ten stream będzie pewnie po włosku, ale myślę, że damy radę i jakoś to wszystko Wam na blogu przekażę. Dziękuję Wam bardzo za słuchanie. Do zobaczenia. Cześć!